Siemano moi drodzy, jak wam mija niedziela, jak wam minął ten tydzień? Mam nadzieję, że bardzo dobrze. W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć moim zdaniem dosyć ważną kwestię. Dosyć ważną z tego względu, że w momencie, kiedy ja zmieniłem swoje podejście do tego, o czym sobie zaraz będziemy rozmawiać, moje życie zmieniło się bardzo, bardzo dużo. Jest w nim więcej uśmiechu, radości, zadowolenia z siebie, ze swojego życia, z tego, co mam, z tego, co mnie otacza i z tego, co mogę mieć. A co się zmieniło? W momencie, kiedy zacząłem kochać siebie, tak, i mówię to na głos, mówię to mężczyzna, kochać siebie bezgranicznie i bezwarunkowo, kiedy wprowadziłem to w swoje DNA, ale tak naprawdę porządnie. To nie jest miłość własna polegająca na robieniu sobie sweet foci w lustrze, byciu narcyzem i mówieniu sobie, jaki to jestem zajebisty. Nie. To kompletnie na tym nie polega. Bo jeśli siebie nie kochamy tak naprawdę, poważnie, głęboko, no to więcej siebie sabotujemy. Mniej w siebie wierzymy. Ten krytyk, hejter, ten perfekcjonista. Wcześniej miałem tak, że jak popełniłem jakiś błąd, zrobiłem coś nie tak, coś mi nie wyszło, no to kurde, jak samobiczowałem się, po prostu jechałem po sobie, jak ty mogłeś tak się zachować, no idiota, głupek, no każdy by się mógł domyślić, dlaczego się nie domyśliłeś, bla, bla, bla. Po prostu takie, ten krytyk, wewnętrzny krytyk był taką dużą miał siłę, że po prostu sam siebie biczowałem. Ale w momencie, kiedy zmieniłem swoje podejście do siebie, zacząłem akceptować siebie, zacząłem doceniać siebie i zacząłem wybaczać sobie, kochać siebie bezgranicznie, życie uległo zmianie, życie uległo poprawie. Już momenty, gdzie zrobię coś nie tak, nie mówię do siebie w ten sposób, bo jak możesz mówić do siebie w ten sposób, jeśli kochasz siebie? Tak naprawdę. Jeśli traktujesz siebie jako swojego najlepszego przyjaciela, no nie robisz tak w stosunku do swoich najlepszych przyjaciół, nie jedziesz po nich, do swoich dzieci, po prostu mówisz, dobra stary, no stało się, trudno, nie rób tak więcej, naprawimy to, napraw to i będzie wszystko ok. I po prostu Unikam, staram się nie popełniać po prostu tych samych błędów wielokrotnie. A jeśli je popełnię, to co robię? Mówię sobie, wybaczam sobie. Stary, Racho, trudno, dobra, stało się, wybaczam sobie i uśmiecham się sam do siebie. I to zmieniło bardzo dużo w moim życiu. I sądzę, że to również Tobie może zmienić, poprawić. Więc jedna technika, jeśli zrobisz coś nie tak, popełnisz jakiś błąd, to nie jedziesz po sobie, tylko mówisz sobie na głos czy wewnętrznie, stary, wybaczam sobie i uśmiechnij się. No, traktujmy życie trochę z dystansem. I to jedna rzecz, którą zaczerpnąłem właśnie od Rafała Mazura, a to kochanie siebie, ta miłość własna, mówię, która nie ma nic wspólnego z narcyzmem, egoizmem. Po prostu dla mnie miłość własna to jest szanowanie swojego ciała, swojego zdrowia, swojego ducha, swojego sposobu myślenia i swojego potencjału. Miłość własna dla mnie na tym polega. Po prostu kocham siebie, wybaczam sobie i chcę dla siebie jak najlepiej. Nie szkodzę sobie. Dla mnie, jak widzę osobę otyłą, czy nie wiem, schorowaną, narzekającą na to, że to, tamto, siamto ją boli, po prostu widzę osoby, które same sobie szkodzą. Swoim stylem życia, swoim trybem życia, brakiem ruchu, brakiem ruszania się, brakiem świadomości, jak to w ogóle wszystko działa, funkcjonuje, że są kalorie, że są tłuszcze, białka, węglowodany, że pewnych rzeczy warto nie jeść, żywności przetworzonej. I tak, nie trzeba rezygnować ze wszystkiego. No ale w momencie, kiedy wiem, że jedzenie pewnych rzeczy powoduje, że nie mogę się powstrzymać, no to po prostu unikam tych rzeczy, dbam o swoje środowisko i nie szkodzę sobie. Dla mnie wszystkie zachowania typu przejadanie się, palenie, picie, ćpanie, imprezowanie, chlanie, nadużywanie alkoholu to są rzeczy szkodliwe. A jeśli kocham siebie, wychodzę z tej mapy rzeczywistości, to nie mogę sobie szkodzić. No nie ma takiej opcji. Jeśli kochasz siebie, to nie możesz sobie szkodzić. Te dwie rzeczy się wykluczają. Jakby nie były przyjemne, nie wiem, wcześniej spożywałem alkohol, widzę teraz inną osobę, no rozluźnienie, bla, bla, bla. Można sobie wmawiać różne rzeczy, to pomaga mi się zrelaksować, nie wiem, no cokolwiek, tak? Ludzie potrafią dorobić sobie scenariusz do wszystkiego, ideologię do wszystkiego, relaksować się, odprężać się, nie wiem, zastrzyki w sensie strzały dopaminy, czy pobudzanie jej można serwować sobie w inny, znacznie lepszy, znacznie korzystniejszy sposób. No ale jak wypracować sobie tą miłość własną? Są dwa sposoby, które ja uważam, że są bardzo dobre. Pierwszy to jest Uwaga, uwaga, taniec. Taniec jest bardzo dobrym sposobem, bardzo dobrą techniką do wyciągnięcia sobie kija z dupy. Do przestania bycia tym takim sztywnym, usztywnionym, poważnym i zbyt poważnym. Bardzo często sobie w domu tańczę, puszczam sobie muzykę, leci na telewizorze jakiś YouTube, sobie coś robię, sobie tańczę i pozbywam się tego bycia zbyt poważnym. Nie poszedłem na taniec, wiem, sądzę, takie jest moje zdanie, że to pomoże nam się rozluźnić, poczuć się dobrze swoim ciałem, pokochać się bardziej. Po prostu ilość aktywności, które robię, oprócz trenowania, pracowania, coachingu, obowiązków, no nie wcisnąłbym tego jeszcze w swój kalendarz, ale w to głęboko wierzę. Po prostu tańczę sobie w wolnej chwili w domu, a innym, drugim sposobem, z którego ja skorzystałem, dzięki właśnie Rafałowi Mazurowi, dzięki jego wierszykowi, który powtarzam sobie zawsze, codziennie, kilka razy dziennie, to patent jest taki. Stajesz przed lustrem nago, najlepiej nago i nie robimy tego w miejscach publicznych, i mówisz do siebie, sobie stanowczym, zdecydowanym, radosnym głosem: bezgranicznie kocham i podziwiam siebie. I cieszysz się, uśmiechasz się do siebie. Dla mnie to zmieniło wszystko, poprawiło wszystko, zmieniło wszystko. Poprawiło mój obraz w moich własnych oczach. I dałem tą technikę innym osobom, też to im pomaga, więc jak widać, ta technika jest skuteczna. Więc żeby wypracować w sobie tą miłość do siebie, tak jak mówię, poprzez taniec albo poprzez tą mentalną technikę stawania przed lustrem, mówienia tego do siebie i akceptowania siebie, takiego jakim się jest, ale to nie zwalnia z obowiązku pracowania nad sobą, rozwijania siebie pod względem fizycznym, duchowym, mentalnym, jakimkolwiek, tak? Bo to nie chodzi o to, że kocham siebie i jestem otyły, wszystko mnie boli i to kocham i akceptuję. Nie, dla mnie to nie jest miłość własna, to jest dbanie o siebie, szanowanie siebie i nie szkodzenie sobie. I to, uwierzcie, poprawia, zmienia jakość życia. Jestem radośniejszy, weselszy, z większą pogodą ducha i z lepszą perspektywą patrzę na wszystko, na siebie, na świat, na rzeczywistość, na innych ludzi. I to takie moje przemyślenie na dzisiaj. Daj znać, jak to wygląda u siebie. Daj znać po przetestowaniu jednej bądź drugiej techniki przez tydzień, dwa, miesiąc, czy dzięki temu zauważyłeś jakieś zmiany w swoim życiu. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!